Poranny gość Radia Zachód.
Krzysztof Bałuk, witam, a moim gościem jest Maja Nowak, posłanka Polski 2050, która objęła właśnie funkcję sekretarza stanu w Ministerstwie Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej oraz pełnomocniczki rządu do spraw osób z niepełnosprawnościami. To nie jest obca pani materia.
Dzień dobry przede wszystkim.
Dzień dobry.
Nie, nie jest obca mi materia, natomiast same te techniczne kwestie są mi obce. Muszę się w nie wdrożyć.
Czym się pani konkretnie będzie zajmowała?
Tak naprawdę chcę powiedzieć jak najkrócej i nie wiem, jak to zrobić. Tak naprawdę to przede wszystkim cała polityka rządu dotycząca osób z niepełnosprawnościami, czyli wchodzi w to orzecznictwo, świadczenie wspierające, asystencja osobista, o której jest w ostatnim czasie głośno i wszystkie kwestie dotyczące osób z niepełnosprawnościami w kraju.
Zakończył się cykl konsultacji społecznych dotyczących założeń modelu zatrudniania wspomaganego, czyli to jest adresowane do pracowników z niepełnosprawnościami i pracodawców, którzy ich właśnie zatrudniają. Jakiego rodzaju działania tutaj będą wobec nich zrobione?
Tak, kończy się dopiero etap konsultacji, które objęły 48 spotkań. Były to spotkania na terenie całego kraju. Były to spotkania zarówno z osobami z niepełnosprawnościami, jak i z osobami, które będą chciały zatrudnić takie osoby, ale też z różnymi osobami, które pracują z tymi ludźmi. I tutaj trwa wypracowanie jak najlepszego modelu, który pozwoli jak największej ilości osób z niepełnosprawnościami wrócić, czy w ogóle wejść na otwarty rynek pracy. W minionym tygodniu zakończyliśmy ostatnie 48. spotkanie, które miało miejsce w Warszawie w Ministerstwie Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Kolejnym etapem będzie już wdrażanie jakby tego modelu, który jeszcze, tak jak mówię, nie jest gotowy, bo dopiero zakończyły się konsultacje.
A on będzie dużo inny od tych form pomocy, które do tej pory funkcjonują?
Mam poczucie, że dotychczas częściej wsparcie dotyczyło tylko osoby z niepełnosprawnością, natomiast mało było wsparcia dla pracodawców, którzy często nie ze złej woli, ale zwyczajnie bali się zatrudniać osoby z niepełnosprawnościami, bo po pierwsze często nie wiedzieli, jak się zachować w stosunku do takiej osoby, nie umieli sobie poradzić z dokumentacją, z PFRON-em. Tutaj to wsparcie będzie kompleksowe, będzie dotyczyło zarówno osób z niepełnosprawnościami, jak i pracodawców, więc mam nadzieję, że skutecznie uda się wejść na rynek pracy, czy wrócić i utrzymać to zatrudnienie nawet kilkunastu tysiącom osób z niepełnosprawnościami. Założenie jest takie, że będzie to 12 tysięcy osób.
Jaki czas jest dany do tego, żeby weszło to Rozporządzenie albo ustawa chyba to będzie, tak?
Nie, na ten moment jeszcze nie ma dokładnego terminu, dlatego że tak jak mówię, ten model dopiero jest wypracowywany.
To jest...
W momencie, jak będzie przedstawiony już cały ten model, to będziemy mogli dokładnie powiedzieć, kiedy to wejdzie w życie i kiedy będzie obowiązywać.
Zmieni się także zasady asystencji osobistej. Do tej pory to tak różnie funkcjonuje. Natomiast tutaj będzie adresowany do konkretnych grup wiekowych, tak?
Mhm.
Tutaj no, jest szereg dyskusji w tej sprawie, kto, kiedy, gdzie, bo ważne jest to, żeby ewentualnie te osoby, które no, mają różnego rodzaju niepełnosprawności, miały wsparcie osób stałe, tak?
Rozumiem, że ma pan na myśli, mówiąc stałe, że to wsparcie nie będzie takie jak dotychczas w asystencji, którą mamy projektową, nie systemową, czyli będzie obowiązywało przez cały rok.
Tak.
Obecnie faktycznie niestety jest często tak, że realizatorzy udostępniają usługę osobom z niepełnosprawnościami, na przykład rozpoczynając w kwietniu danego roku, niektórzy nawet w maju, a niektórzy kończą z końcem grudnia, niektórzy wcześniej.
Niektórzy nawet w maju. <laughs>
Więc nie jest to systemowe, pełne wsparcie, jest to tylko projekt, który rusza każdego roku, rusza lub nie rusza w danej gminie, więc wyklucza bardzo wiele osób. I tutaj trudno o podjęcie zatrudnienia, ta systemowa asystencja, ona będzie stabilna, płynna, będzie łatwiej też o pozyskanie asystenta, bo będzie miał stabilne zatrudnienie. Więc to jest zupełnie nowy system wsparcia dla osób z niepełnosprawnością.
Ale będzie rozłożony w czasie, nie od razu to wszystko będzie, tak?
Tak, gdyby wszystko wydarzyło się od razu, to mielibyśmy powtórkę z doświadczeń przy świadczeniu wspierającym, gdzie pojawiło się bardzo dużo wniosków w jednym momencie i komisje nie były w stanie ich przerobić, nie były w stanie płynnie ich rozpatrywać. Tego chcemy uniknąć. Tak jak mówię, to nie jest zwykła ustawa jak każda inna, to jest cały system wsparcia i usługi społecznej, jakiej w Polsce jeszcze nigdy nie było. Więc musimy zrobić to na spokojnie. Oczywiście mówię, że szybko, bo trwa to zdecydowanie zbyt długo, natomiast musimy zrobić to mądrze i etapami.
Czytam, że to są osoby w wieku 18, wspierane 18 do 65 lat, a te powyżej 65
Nie do końca 18, bo z każdym rokiem to się będzie zmieniać.
będzie się zmniejszało.
Będzie w 2030 roku, dojdziemy do 13 roku życia i będzie to 13-65. Będzie też możliwość kontynuowania wsparcia dla osób 65+, które wcześniej jakby rozpoczęły do czasu, aż wygaśnie ich decyzja, która jest wydawana na kilka lat. Natomiast co do 65+, asystencji dla seniorów, to trzeba powiedzieć, że w żadnym kraju w Europie i na świecie nie ma asystencji osobistej dla osób w wieku senioralnym. Tutaj myślę, że odpowiedzią powinna być dobrze szyta na miarę, dobrze zaplanowana polityka senioralna i mam nadzieję, że u nas też uda się wypracować jakieś być może analogiczne usługi dla seniorów.
Co też warto dodać, to seniorzy nie będą wykluczeni zupełnie z asystencji, ponieważ ta asystencja, o której rozmawialiśmy chwilę temu, programowa, ona nie jest likwidowana, ona zostaje i nią będą mogli być objęci właśnie seniorzy w wieku 65+, ale też dzieci i młodzież do 13 roku życia.
To wszystko jeszcze musi trochę potrwać, zanim się to unormuje, a najbliższy miesiąc, styczeń, to wybory w Polsce 2050. Jak czytam, jest już siedmiu kandydatów, zamknięta już jest lista, tak?
Tak, lista jest zamknięta.
No i co będzie? Kto będzie? Bo Szymon Hołownia zdecydował, że jednak nie będzie kandydował.
Ubolewam z tego powodu, bo jednak większość z nas przyszła tu do pracy z Szymonem Hołownią, zachęcona w jakiś sposób ideami, które zaproponował, pomysłami. No, szanuję jednak jego decyzję, bo to jest jego osobista decyzja, więc jakby nie mamy wyboru, musimy ją uszanować. Mamy 7 kandydatów. Ja uważam, że każdy z nich jest dobrym kandydatem, tylko każdy z nich proponuje zupełnie inny model działania partii. Każdy ma swoją wizję, swoje pomysły. Myślę, że z każdego z nich możemy wyciągnąć coś dobrego.
Ma pani już swojego faworyta?
Przyznam, że nie. Jeszcze nie.
Czyli co, będą spotkania, taki casting?
Są spotkania, kandydaci jeżdżą po Polsce, rozmawiają z regionami. U nas był w ostatnim czasie Ryszard Petru, była Joanna Mucha, Paulina Hennig-Kloska. Za kilka dni prawdopodobnie jeszcze przed końcem roku będzie Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, więc te rozmowy trwają. Mam nadzieję, że na koniec dojdziemy do takiego porozumienia, że ci wszyscy kandydaci nie będą się na siebie obrażać, a będą współdziałać.
A czy jest taka szansa wobec prezydenta i rządu, że też nastąpi taka nić porozumienia?
O ile w Polsce 2050 jestem przekonana, że to nastąpi, o tyle w kraju no nie mam takiego przekonania, patrząc na to, co obserwujemy w ostatnim czasie. Niestety prezydent Nawrocki, który jeszcze w swojej kampanii wyborczej mówił, że nie będzie dzielić Polek i Polaków, że będzie prezydentem wszystkich Polek i Polaków, niestety okazuje się prezydentem Prawa i Sprawiedliwości. I to też, jak widać, nie do końca. Wydaje mi się, że słowa, które padają z ust prezydenta, często są agresywne, często zupełnie nie łączą, a dzielą. Te wszystkie weta, które obserwujemy w Sejmie, mam takie poczucie, że to jednak jest trochę po to, żeby pokazać, że rząd nic nie robi, a zapominając jednocześnie, że to szkodzi Polsce.
I na zakończenie jeszcze parę zdań, życzeń w związku z tym, że Wigilia tuż, tuż.
Ja przede wszystkim chciałabym Państwu życzyć trochę odpoczynku, spokoju, spędzenia czasu w gronie najbliższych, spędzenia go tak, jak Państwo lubią i chcą go spędzić.
Dziękuję bardzo. Przypomnę, że moim gościem była Maja Nowak, sekretarz stanu w Ministerstwie Rodziny, Pracy, Polityki Społecznej oraz pełnomocniczka rządu do spraw osób z niepełnosprawnościami. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję bardzo.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.